I bardzo was proszę o jedną rzecz. Kochajcie Kościół. Moje ostatnie słowo tych rekolekcji. Kochajcie Ojca Świętego. Módlcie się za Niego. Módlcie się za biskupów waszych. Módlcie się za waszych pasterzy. I bądźcie im posłuszni. A wtedy nie zbłądzicie. A wtedy pod jasnym kierunkiem osiągniemy to, do czego zmierzamy. Osiągniemy życie wieczne. Osiągniemy pełnię pokoju już tutaj na ziemi, bo zrozumiemy, że zakorzenieni jesteśmy od początku do końca w Bogu. I niech Maryja, która jest najjaśniejszą z gwiazd, na tym firmamencie dzisiaj może przyciemnionym, na tym niebie dzisiaj, na którym zaszły chmury, ale ona jest zawsze i świeci najmocniej. Niech ona nam wyznacza ten kierunek. Niech ona nam nadaje dzisiaj kierunek naszemu dryfowaniu. Maryja zawsze mówi o posłuszeństwie w Kościele. Maryja zawsze mówi o szacunku wobec Ojca Świętego. Maryja zawsze o to prosi, zawsze o to upomina. Bądźmy dziećmi Kościoła, bo Kościół jest naszą matką, która naprawdę chce nas narodzić do pełni życia.